Cześć, z tej strony Bartek.
I Patryk.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Piłkarskiego Podsumowania Tygodnia.
Już teraz zachęcamy Was do subskrybowania, zostawienia lajka, a także komentarza pod tym filmem.
Jeżeli jesteście już gotowi, to zaczynamy. Od razu w piątek zaczęliśmy tą kolejkę od dość ciekawego spotkania, ponieważ Lech Poznań podejmował zespół Śląska Wrocław. Wydaje mi się, że każdy chyba stawiał na poznańską Lokomotywę.
Tak, ale mimo wszystko chyba mógł się mecz przed oczywiście spotkaniem już na papierze podobać, ponieważ no jednak mimo wszystko grała drużyna, która jeszcze nie przegrała, z drużyną, która zaczęła grać w piłkę, czyli Lech Poznań.
No właśnie, trzeba przyznać, że mecz tak naprawdę rozstrzygnął się już w pierwszej połowie. Najpierw bramkę dla Śląska Wrocław na zero do jednego strzela Robert Pich, następnie wyrównał Darko Jevtić, no ale dwie bramki Łukasza Brozia ustalają wynik na jeden do trzech dla, Ślą- dla Śląska Wrocław. I pomimo tego wyobraźcie sobie, że w spotkaniu tym Lech przeważał, Lech miał dużo więcej strzałów, ale rewelacyjnie spisujący się na bramce były bramkarz Lecha, mówię tutaj, tak jest, sprawił, że Śląsk dowiózł to prowadzenie, mimo tego, że już pod koniec meczu w osiemdziesiątej siódmej bodajże minucie Mączyński otrzymał drugą żółtą w konsekwencji czerwoną kartkę i Śląsk grał w dziesiątkę.
Mateusz Putnocki, tak. Tak, ale to już nie miało żadnego wpływu na mecz. Dobrze, warto pochwalić Śląsk ze względu na to, że po pierwsze po spotkaniu z Legią, które nie było, jeśli chodzi o ich wykonanie, zbyt udane, zagrali w piłkę, wygrali spotkanie z Lechem Poznań. Lechem, który na stadionie, przypominam, padł rekord frekwencji w tej kolejce Ekstraklasy, jak i na razie w tym sezonie. Ponad trzydzieści trzy tysiące widzów oglądało spotkanie. Na pewno nie jest zadowolonych z wyniku, ale, ale na pewno no, myślę, że kil, przez kilka kolejek taki rekord frekwencji się utrzyma w Ekstraklasie, bo nie ma co oszukiwać się, u nas nie ma zbyt dużych stadionów, żeby bić rekordy, e, zwłaszcza jeżeli mamy tylko cztery na euro, e, które nam budowali.
No myślę, że znaczy z wyniku może nie, ale z, z poziomu meczu tak. No.
Także warto tutaj pochwalić Śląsk. E, zobaczymy, jak zagrają w następnej kolejce, no bo przypominam, to jest jedyna drużyna, która na tą chwilę naprawdę się bardzo dobrze prezentuje, oprócz Lecha, a także jeszcze jednego zespołu, który będziemy dzisiaj dla Was omawiać.
Przenosimy się do Szczecina, tam spotkanie Pogoni z Wisłą Kraków. Mecz, który myślę, że miał jednego faworyta, był nim zespół Pogoni Szczecin. Zespół, który wygrał jeden do zera po bramce Konstantina Triantafyllopoulosa, czy jakoś tak.
No, na pewno ciężkie do, do wymawiania.
<laughs>
Polecam, jeśli ktoś jest purystą językowym, to polecam się pobawić dziesięć minut, zacząć wymawiać jego nazwisko na pewno.
Triantafyllopoulos.
Mało tego, warto pochwalić komentatora, który się w ogóle nie zająknął w momencie, kiedy wymawiał nazwisko, jak on strzelał bramkę. Także chapeau bas, naprawdę klasa światowa.
No to faktycznie przy takim poziomie emocji e, duży, dobry warsztat, ale do meczu. Pogoń przeważała, myślę, że słusznie wygrała to spotkanie.
Tak, zresztą myślę, że piłkarze Kosty Runjaicia mogą się podobać na początku tego sezonu. Naprawdę grają bardzo dobrze w piłkę. Widać, że te przedsezonowe typowania ich na ewentualne europejskie puchary mają coś tam w sobie, więc jest szansa, oczywiście to jest jeszcze początek, ale jest duża szansa na to, że Pogoń może być takim Piastem, takim e, Śląskiem Wrocław z dwa tysiące dwunastego roku, może, może jeszcze kimś Zagłębiem Lubin, no nie wiadomo, no, wyrasta na taką drużynę, która może być czarnym koniem nawet w walce o Mistrzostwo Polski.
Ale nie wiem, nie wiem, czy pamiętasz, ale na samym początku naszej serii też mówiliśmy, jak ten trener obejmował właśnie Pogoń, że dobrze grają, że ma wizję, jak wtedy wyciągał ten zespół z dołka.
Tak.
I, i to co sezon jest.
Zresztą, zresztą e, warto tutaj wspomnieć jeden fakt, e, że trener odmówił w momencie, e, chyba jak było przed ta przedsezonowe te turnieje, takie wiecie, mecze i tak dalej, treningi, to dostał ofertę z Bundesligi prowadzenia któregoś z klubów, nie pamiętam już którego, bo tam nie podali do informacji ogólnej, jak się klub nazywa. Ważne, że był z Bundesligi i odmówił, tak? Odmówił, bo ma wizję prowadzenia Pogoni i chciałby ją przedstawić, tak?
Właśnie to też tutaj duży plus dla działaczy ze Szczecina, że dają szansę na jakąś dłuższe, dłuższe prowadzenie tego klubu, że to nie jest tak, że trzy mecze i do domu, tak?
Mhm. No, także yy, wniosek taki. Pogoń wygrywa na ruinach, albo raczej na odkrywce, bo to wygląda jak kopalnia teraz jakiegoś e, złoża. No jak się spojrzeć tak w niektórych momentach kamery, to tak to wygląda. E, także na tych ruinach Pogoń wygrywa swoje spotkanie jeden do zera i jest na dobrej drodze, żeby wygrać kolejne spotkanie w następnej kolejce.
Przenosimy się do Lubina, czyli jak się domyślacie, zespół, który jest dopiero sponsorowany przez K G H M Polską Miedź. E, Zagłębie Lubin mecz wygrywa z Arką Gdynia, Arką, która potrzebuje chyba jak tlenu <laughs> punktów. Nie wiem, czy tyle Arka, co trener Zieliński, który notuje bardzo słaby początek sezonu.
Mhm.
E, Bramki.
Jeden zdobyty punkt na cztery mecze nie wróży zbyt dobrze. Dla posady nawet trenera.
Wydaje mi się, wydaje mi się, że, że może być tak jak z poprzednim szkoleniowcem Arki Gdynia, że jeszcze w trakcie konferencji prasowej <laughs> może przestać być trenerem.
A, no to, to już pamiętamy z poprzedniego sezonu. E, ważne jest to, że Zagłębie wygrywa spotkanie, ale ich gra cały czas jakoś tak, taka jest dziwna, powiedziałbym, bo e, raz dobrze zagrają, raz źle. Taka, wiecie, taka sinusoida, jeśli chodzi o formę, że nigdy nie wiadomo, co im tam przyjdzie do...
No, wiesz, teraz trafił im się słaby zespół, niczego nie ujmując.
No teraz będą, mhm, dokładnie, teraz pojadą na mecz do Warszawy, tutaj do, na Legię, także na pewno jeśli chodzi o przeciwnika, na pewno będzie troszeczkę z wyższej półki i wtedy zobaczymy ich prawdziwą formę. No ale w każdym razie no, w meczu przyjaźni wygrali spotkanie, na pewno cieszą ich trzy punkty. No myślę, że w tym sezonie to Zagłębie, jeżeli nie liczy na górną ósemkę, a pewnie liczy, to myślę, że gdzieś tak w środku tabeli może się utrzymywać, bo tak, nie wiem, zauważyłem, że od dwóch sezonów tak się dzieje, że drużyna nie ma jakiegoś takiego pomysłu na siebie, czy...
To znaczy, moim zdaniem cel, cel Zagłębia to jest górna ósemka, ale bardziej, żeby się utrzymać spokojnie niż grać o puchary.
czy...
To bym typował.
Dokładnie, no widać tak, że to taka, zaczynam, zaczynamy przechodzić do momentu, kiedy w Ekstraklasie pojawiają się takie średnie zespoły, które wiemy, że nie spadną, ale wiemy, że też nie przeskoczą pewnego pułapu na swoim poziomie.
Tak.
Także niestety, no, z przykrością dla kibiców Zagłębia oczywiście ta drużyna, tak tą drużynę możemy sk-
Mimo tego, że Zagłębie ma dość dobrą akademię i tutaj jest skąd czerpać talenty, tak?
Dokładnie. No i tak jak Bartosz wspomniał, bogaty sponsor, który zawsze jednak mimo wszystko y, troszeczkę tych pieniążków może sypnąć, jeżeli chodzi o ewentualną pomoc klubowi.
No i tak. No, trzeba przyznać, no, że gdyby nie sponsor, to podejrzewam, że w Lubinie nie byłoby piłki na ekstraklasowym poziomie.
Mhm, dokładnie tak. Kazus na przykład, nie wiem, Chrobrego Głogów, który też jest sponsorowany przez K G H M, a bije się w pierwszej lidze i, i, no i bez sukcesów, tak? Bo nie może awansować do Ekstraklasy.
Przenosimy się do miejsca, gdzie wielu naszych e, widzów zapewne było na tym spotkaniu. E, Górnik Zabrze, Raków Częstochowa, czyli takie, można powiedzieć, spotkanie dwóch śląskich drużyn.
No, tylko że bardziej y, Częstochowa to Jura tak zwana, czyli gdzieś tam bliżej Śląska, ale oczywiście na województwie śląskim, ale, ale gdzieś tam jednak y, etnicznie na pewno nie, nie bardzo.
Tak.
Natomiast jeśli chodzi o spotkanie, tak jak bardzo wspomniał, mecz w Zabrzu, mecz przed zabrzańskimi kibicami, mecz, który myślę, że dla kibiców Górnika będzie dobrze zapamiętany, bo wygrany jeden do zera po kuriozalnej bramce.
Ale no właśnie, tutaj Igor Sapała chciał przeciąć dośrodkowanie No i tak niefortunnie to uczynił, że piłka jakoś zawinęła się i na dłuższy słupek padła mniej więcej w okienko bramki strzeżonej przez Michała Gliwę. Tym razem w, w starciu dwóch szkoleniowców to Marcin Brosz jest górą nad Markiem Papszunem, ale trzeba oddać, że mecz był wyrównany i gdyby nie ta, gdyby nie ten błąd, no to spodziewam się, że byłoby zero zero.
No tak, Raków to obok Arki drużyna, która nie potrafi się wstrzelić z formą w tym początku sezonu P K O Ekstraklasy. No i niestety może pewnie ich martwić brak skuteczności na pewno, jeśli chodzi o mecze u siebie, bo wyjazdy to wiadomo, że się różnie mogą odbywać.
No, oni tak naprawdę cały czas na wyjazdach grają.
No tak, dokładnie, więc yy, tak naprawdę to no, Ekstraklasa nie do, do, za dobrze nie wróży im przyszłości.
Podejrzewam, podejrzewam, że to też jest jeden z powodów tej ich formy, że ciągle są na wyjeździe, tak?
Dokładnie. Troszeczkę przypomina to sytuację Sandecji chyba, która też nie miała w momencie e, grania na swoim stadionie, nie grała na swoim stadionie.
Tak, tak, Sandecja. Na Termolicy chyba grała, o ile dobrze pamiętam.
Tak, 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 dokładnie. Cały czas i spadła, tak, po pierwszym sezonie.
No niestety, ale warto wspomnieć, że obecnie Sandecja w, znajduje się w tej strefie, e, która będzie dawała prawo do gry o play-off do e, Ekstraklasy.
Dokładnie, tak. Górnika natomiast może martwić również brak skuteczności ich najlepszego strzelca Igora Angulo, bo ponieważ znowu zmarnował stuprocentową sytuację, a to jest już kolejny mecz i kolejne spotkanie, gdzie Igor Angulo ma stuprocentową sytuację i nie potrafi jej zamienić na bramkę. No coś tutaj tego, no właśnie.
Trzeba przyznać, że w tym wieku już być może mamy trochę zniżkę formy, tak? On nie będzie cały czas na takim samym poziomie jak w debiutanckim sezonie Ekstraklasy, tym bardziej, że podejrzewam, że już większość szkoleniowców go rozpracowało i on jest, że tak powiem, przewidywalny.
Dokładnie, zresztą, ale trzeba przyznać, że jak na jego wiek to naprawdę bardzo szybko biega jeszcze, także to na pewno widać, że ta, ten zegar biologiczny, bo pamiętajcie, że jest coś takiego jak zegar biologiczny i zegar ten taki normalny, tak, gdzie u piłkarzy to widać, na przykład Robert Lewandowski, tak, jest dobrym przykładem na to, że on ma trzydzieści lat, ponad trzydzieści jeden, a jego zegar biologiczny jest mniej więcej na dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem lat, tak, że yy, dlatego tak, Cristiano Ronaldo i Messi to przykład też również takiego zegara biologicznego, który pokazuje, że yy, pomimo wieku dosyć już zaawansowanego jak na piłkarza, to oni wciąż grają jak młodzieniaszki, także yy, tutaj można też pochwalić za to Igora Angulo, a Górnika za trzy punkty zdobyte w kolejnym spotkaniu.
Jeden chyba. No, daleko szukać, Cristiano Ronaldo chociażby.
Przenosimy się do Łodzi na sympatyczny stadion L K S-u, który znany jest swojego wojenną trybunę. Ktoś kiedyś zrobił taką grafikę, że jakby dołączyć tą trybunę z Łodzi do stadionu w Zabrzu, to mielibyśmy pełny stadion.
Dokładnie tak. Ważne jest to, że kto dzisiaj gra, bo myślę, że to jest obok meczu piątkowego, który mieliśmy już okazję oglądać. Myślę, że to jest na papierze jeden z ciekawszych spotkań w tej kolejce Ekstraklasy. Gra właśnie Beniaminek, czyli L K S, na swoim stadionie podejmuje mistrza Polski, czyli Piast Gliwice, także może się, jeśli chodzi o papier, może się mecz podobać. No i jeśli chodzi o typowanie, no to tutaj ja nie będę jakiś odkrywczy. Ja uważam, że Ł K S bardzo dobrze gra w piłkę, ale no nie w tym, nie przeciwko mistrzowi Polski, który ma czasami jakiś moment, w którym na przykład da radę sobie poradzić z zespołem, w którym gra, więc stawiam na remis.
Też mi się wydaje, że może być takie, e, taki wynik, tym bardziej, że tutaj Piast, e, no trzeba przyznać, że po tym morder-, morderczej końcówce sezonu i tym początku nieudanym raczej jeszcze nie wkręcił się na swoje optymalne tory. Tym bardziej, że w zeszłym sezonie też tak było, że Piast na początku nie był tak zabójczo skuteczny jak pod koniec sezonu, więc też mi się wydaje, że to jeszcze nie będzie, e, materiał na to, żeby wygrać. No ale zobaczymy, jak, jak, jak to będzie. E, kolejne spotkanie od razu omówimy. E, przenosimy się do Krakowa, tam, e, Cracovia gra z Koroną Kielce. Wydaje się, że mecz, e, drużyn o zbliżonym potencjale. Cracovia tutaj wydaje się być delikatnym faworytem tego spotkania. I wydaje mi się, że podopieczni trenera naszego polskiego Pepa Guardioli, e, mogą wygrać jedną bramką. Dlaczego? No bo grają przed własną publicznością, ale to jest takie moje tutaj, e, typowanie.
No ja myślę, ja myślę, że raczej Korona, bo jednak ona bardzo często zmienia styl grania i, i bardzo często zmieni, przez to yy, zauważyłem, że przeciwnik ma z nią bardzo ciężkie problemy, jeśli chodzi o grę, więc stawiam, że Korona znowu zmieni jakiś styl swojej gry i też będą tutaj yy, pierwsi mistrzowie Polski będą mieć z nimi ogromne problemy. Natomiast w poniedziałek mamy ostatni mecz czwartej kolejki, mecz, który też się wydaje najciekawszy, trochę dziwne, że nie będzie, nie powi- powinien być rozgrywany moim zdaniem w piątek, a nie w poniedziałek, czyli mecz finalistów Pucharu Polski. Lechia zmierzy się na swoim stadionie w Gdańsku z Jagiellonią. I tutaj myślę, że mecz, o ile jest tyle ciekawy na papierze, co myślę, że po prostu Lechia wygra to spotkanie dosyć pewnie z Jagiellonią.
No, przekonamy się o tym, czy masz rację, e, ale tak, e, także spokojnie już po tym odcinku będziecie mogli to komentować.
No dopiero w poniedziałek, tak?
My też na pewno będziemy czekać na wasze komentarze, ale tak jak Patryk powiedział, no wydaje się, że jednak, e, Piotr Stokowiec będzie miał patent na zespół Ireneusza Mamrota i uda mu się tutaj wywieźć, wywieźć, zostawić trzy punkty na swoim stadionie.
Mhm. Od razu wspomnę, że ja nie będę oglądał meczu Kor- Cracovii z Koroną, ponieważ w tym samym czasie jest mecz Chelsea z Manchesterem United, więc <laughs> No, by...
No, Patryk jako cichy, skryty fan y, Czerwonych Diabłów.
no ale też lubię Premier League czasem sobie obejrzeć, więc bardzo fajny mecz tak, tak na początek sezonu, więc myślę, że też wiele kibiców go obejrzy pewnie ze względu na to.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze warto wspomnieć technicznie, że jeden z meczów, czyli spotkanie Legia Warszawa-Wisła Płock zostało przełożone z powodu gry Legii w europejskich pucharach.
Tak, odbędzie się w grudniu, jeżeli się nie mylę.
Tak, tak.
Oczywiście z Wisłą Płock, tak? Żeby, żebyście pamiętali o tym.
Tak, Wisła Płock.
Oczywiście zostajemy jeszcze na naszym polskim podwórku, ponieważ część informacji wiąże się z polską ligą, a część informacji wiąże się tutaj z ligami zachodnimi. Przede wszystkim od Polski zaczynając, mecze pierwszej i drugiej ligi się odbyły. Widzew wygrał. Ruch pomimo swojej sytuacji trudnej, dosyć arcytrudnej, jeśli chodzi o wygrał, tak, wygrał ze Skrą w Pucharze Polski, a właśnie będąc jeszcze przy Pucharze Polski, chciałbym od razu już oficjalnie powiedzieć, że dwudziestego sierpnia, to jest, jeżeli się nie mylę, wtorek, będzie filmik na naszym kanale odnośnie losowania Pucharu Polski, gdzie yy, tak, tak, za tydzień, to bo to jest w następnym tygodniu, yy, jeszcze w następnym, yy, więc taki krótki na szybko filmik będzie odnośnie tego, kto tam kogo wylosował i yy, oczywiście już teraz możemy taką małą niespodziankę wam zapewnić, że na któryś z tych meczy może się wybierzemy, także warto śledzić nasz kanał.
Wygrał ze Skrą, czyli za tydzień. Tak, tak. I też podejrzewamy, że będzie seria poświęcona oddzielnie Pucharowi Polski, więc oczekujcie na nią.
Tak, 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 dokładnie.
No i też wydaje mi się, że będąc już przy temacie lig... A nie, jeszcze, jeszcze Polski.
Mhm.
Jeszcze Polski mam jedną ciekawostkę. Warto opowiedzieć, że Przemysław Pitry trafił do czwartoligowego zespołu. Nie pamiętam, jak się nazywa ta drużyna, ale wiem, że co ciekawe, będzie grał na obronie, także dość ciekawa, dość ciekawa konwersja, że tak powiem.
O!
No, ciekawy sposób, że tak powiem, na takie dogranie przed, przed piłkarską emeryturą.
Dokładnie. Dokładnie tak. No w drugiej lidze to już, jak wiecie, tak jak wspomniałem, Widzew wygrał. Bardzo ciekawy mecz mieliśmy w Toruniu, gdzie Olimpia pokonała Elanę zero do dwóch, także Olimpia znowu zaczyna pokazywać pazury, jeśli chodzi o grę w drugiej lidze.
Tak, udało im się utrzymać w zeszłym sezonie, teraz już...
Dokładnie tak. Także no, zobaczymy. Zresztą ja się dopiero teraz skapnąłem, że w drugiej lidze e, też grają w playoffach później. Te ostatnie, te trzecia, czwarta, piąta i szósta.
No właśnie, bo my nie robiliśmy dla was filmu, ale była reforma teraz naszych lig i troszeczkę różni się system awansów, jak i relegacji z naszych klas rozgrywkowych.
Dlatego może umówimy się z wami tak, że w momencie tego takiego już decydującej fazy sezonu, jak będziemy widzieć, że już ktoś ma szansę, to wtedy wskoczymy do tego wózka z wami i zaczniemy omawiać te, te spotkania, tak, tak żebyście byli na bieżąco z tym, co się dzieje w pierwszej i drugiej lidze.
Tak.
Polskę zostawiamy, przechodzimy na zachód. Podobno na zachodzie zawsze jest lepiej, więc przynajmniej piłkarsko, piłkarsko przynajmniej jest lepiej.
No wiesz.
No, Niemcy przede wszystkim, nasz tutaj zachodni sąsiad, mecze D F B Pokal, czyli mówiąc krótko Puchar Niemiec. Jeśli chodzi o wyniki, to tutaj bez żadnych zaskoczeń, chociaż jest jedno, bundesligowy Augsburg odpadł już w pierwszej rundzie z jakimiś drużyną ligi regionalnej z tutaj Zagłębia Ruhry, także jest jedna ciekawostka. Dla fanów Borussii to od razu wspomnę, że tutaj Borussia wygrała swoje spotkanie zero do dwóch, zero do dwóch z taką dosyć fajną nazwą zespołu K F C Under, Underdingen, jakoś, jakoś tak się nazywa.
K F C.
Tak, tak ma napisane. Także naprawdę...
To chyba od tego K F C, od którego nie?
Nie, to chodzi o pewnie o nie, tak, niemiecką pewnie nazwę, bo oni grali gdzieś tam.
Nazwę jakąś. Czyli nie sponsor, czyli nie tak jak był Red Bull.
Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Właśnie, ale taką fajną. Mało tego, ciekawostka jest taka, że tam Artur Sobiech będzie grał w, ze względu na to, że jego żona gra przecież w Borussii Dortmund, w tej drużynie kobiecej.
Aha. Tak, tak. To chyba trzecia Bundesliga, jeśli.
Tak, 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 dokładnie. Także yy, z trzecioligowcem. Dla fanów Bayernu przypominam, że mecz pucharowy jest w poniedziałek z Energie Cottbus. To jest taki wschodni yy, zespół z tutaj spod Drezna, Berlina, gdzieś tam w tych okolicach.
Także jeżeli starczy czas, to być może coś się pojawi na ten temat na kanale.
Tak.
E, a teraz e, z ciekawostek jeszcze o Bayernie. E, udało zespołowi Niko Kowacza wygrać jeden ze sparingów. Przyznam szczerze, że drużyna da, dla mnie dość nierozpoznawalna, ale wynik za to charakterystyczny dwadzieścia trzy do zera. E, Takie rozstrzelanie małe, tylko szkoda, jak to w komentarzach pisali fani Bayernu, że nie jest Borussią ten wynik.
No tak, ale to, to nie ten, nie ten przeciwnik, tak? Trochę inna, inna jednak mimo wszystko półka klasowa.
Nie, oczywiście, oczywiście. Tutaj taki mały przytyczek w stronę włodarzy klubu, którzy chwalili się wynikiem.
Tak, że... Mhm, tak, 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 to prawda. E, natomiast jeśli chodzi o dalej zachód, no to oczywiście, tak jak wspomniałem, Premier League ruszyła, ruszyła z pełną, z pełną parą. E, na pewno Liverpool i Manchester City mają się czym e, chwalić, przede wszystkim jeśli chodzi o wyniki cztery do jednego i zero do pięciu. Na pewno e, pokazuje, że znowu będzie nas chyba czekać bardzo poważna batalia o mistrzostwo Anglii pomiędzy tymi dwoma zespołami. Tym bardziej, że Liverpool cały czas czeka, a te fatum od osiemdziesiątego dziewiątego roku wciąż trwa.
No ciekawostką jest to, czy znowu w tym sezonie angielskie drużyny zdominują europejskie puchary. Dowiemy się tego już jesienią.
Myślę, że w tym sezonie będzie ciężej, bo zauważyłem, że jest dużo dosyć ciekawych ruchów, jeśli chodzi o hiszpańską piłkę, także no myślę, że może być ciekawie, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów.
Mogłaby niemiecka się bardziej postarać.
Mogłaby. Liczymy na to, że te dwa zespoły, którym kibicujemy, zaczną chociaż grać w piłkę, a nie tylko, nie tylko w fazie grupowej, ale też w fazie pucharowej.
Jeśli chodzi o Zachód, to nie wiem, czy ja...
Y, jeszcze jest jedna ciekawostka.
No to, no to właśnie, wystarczy.
Y, zawaliła się trybuna zespołu holenderskiego A Z Alkmaar, tak.
A właśnie. Alkmaar.
Y,
Na szczęście nikomu nic się nie stało. Dach się zawalił, jeżeli się nie mylę.
tak, tak.
E, także część chyba wipowska została rozwalona, także myślę, że ci, co, ci, co są na stadionie, nie są, nie są bardzo przejęci tym faktem, ale myślę, że pewnie przez kilka e, miesięcy, jeżeli nie tygodni, pewnie A Z będzie miał zamknięty stadion dla publiczności. Pewnie będzie e, jakaś tutaj e, dalsza faza pewnie, od, no, pewnie odbudowy stadionu, ale też i zawalenia, tak?
Albo stadion, albo po prostu trybuna, no ciężko powiedzieć, ale to z tego co widziałem, to chyba jest trybuna ta od strony płyty boiska, więc no problematyczna dość.
No w każdym razie się okaże wszystko e, już w przyszłości.
Niechybnie razem z nami dotarliście do końca dzisiejszego odcinka Piłkarskiego Podsumowania Tygodnia. Zachęcamy Was do tego, aby pisać w komentarzach swoje odczucia na temat tego odcinka, na temat meczów, na temat tych, które się odbyły, na temat tych, które się odbędą, na temat ciekawostek. Możecie nam je też podsuwać i też to, co chcielibyście, żebyśmy poruszyli na tym kanale. Zachęcamy Was również do tego, aby ci, którzy jeszcze są z nami w tej chwili, e, użyli tagu Ekstraklasa obok P P T, bo, e, że tak powiem, nasza najlepsza liga świata musi e, być wyeksponowana, bo najwięcej miejsca jej poświęcamy.
A właśnie, bo jeszcze zapomniałem, jedno takie szybciutkie ogłoszenie parafialne. W momencie, kiedy Legia awansuje, jeżeli się oczywiście jakimś cudem uda im z Atromitosem wygrać w Atenach w środę, to obiecuję, że będzie pojawi się jakiś materiał odnośnie meczu z Glasgow Rangers, który niechybnie by się zbliżał w czwartek pod koniec sierpnia, także...
To po pierwsze, a po drugie podejrzewam, że ze stadionu coś też mogłoby się pojawić.
Mhm, tak, tak, tak. Dlatego, dlatego wspominam, że jest szansa, jeżeli oczywiście oni awansują, że pojedziemy, obejrzymy, nagramy i wrzucimy na, na kanał.
Tak. To, że tak powiem, trzyma, trzeba trzymać kciuki.
Tak, żeby Atromisowi się nie chciało, tak jak się nie chciało w Warszawie, tak? A Legii się chciało, ale żeby zaczęła strzelać. O, to, to wtedy będzie dobrze. E, tak jak Bartosz wspominał, używajcie hashtagu Ekstraklasa. Jeżeli komuś się nie chce, to P P T. Wszystkie możecie używać, jakie chcecie.
Tak.
Tak będziemy je wam e, pokazywać, że są, a nie usuwamy, bo nie.
Tak jak Patryk wspominał jeszcze raz, używajcie tagu Ekstraklasa i P P T. My nie blokujemy ich, to YouTube, także musicie poczekać, zanim się pojawią, ale na pewno się pojawią.
Tak, Instagram, Facebook, Piłkarska Rzeźnia, tak nas znajdziecie pod takimi nazwami. Linki znajdują się w opisie. Jeszcze raz zachęcamy do subskrybowania kanału, jeżeli jesteście nowi, a ciągle do was e, nowych przybywa. Bardzo dużo zresztą osób oglądających nie jest naszymi subskrybentami.
Tym bardziej e, dziękujemy, dziękujemy za to, że subskrybenci, którzy nas oglądają, Robią to cyklicznie, bo widzimy to szczególnie po ostatnim piłkarskim podsumowaniu tygodnia, gdzie YouTube nam uciął, uciął zasięgi, no ale wy nie zawiedliście i tłumnie, tak jak poprzednim razem, stawiliście się pod tym filmem.
Dokładnie. A myślę, że coraz więcej was będzie, więc e, także e, jeszcze raz zachęcamy.
Tak.
My się żegnamy, dziękujemy wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszamy, jeżeli nie w tygodniu na jakiś materiał, to e, za tydzień na kolejną już odsłonę piłkarskiego podsumowania tygodnia. Ja jestem Patryk,
A ja Bartek ze słonecznego i niezwykle gorącego przedmieścia Stadionu Narodowego mówimy wam dziękujemy za uwagę.
a także do zobaczenia.
Cześć.